Baczność! Poczty sztandarowe, sztandary szkół wprowadzić.
Naprzód! Marsz! Kompania! Stój! Lewo! Zwrot! Do nogi! Broń! Kompania! Chodź!
Do hymnu Polski.
Kompania! Chodź! Na prawo! Chodź!
Baczność! Kompania! Spocznij!
Spocznij.
Szanowni Państwo, jest nam niezmiernie miło, że możemy gościć na dzisiejszej uroczystości.
Serdecznie witamy dy- zastępcę dyrektora oddziału Instytutu Pamięci Narodowej w Krakowie, panią Cecylię Rodoń. Serdecznie witamy przedstawicieli pre- prezydenta miasta Krakowa, panią doktor, dyrektor Annę Domańską.
Witamy prezesa Towarzystwa Parku imienia doktora Henryka Jordana w Krakowie, pana Kazimierza Cholewę, radnego miasta Krakowa, pana Jacka Bednarza, przewodniczącego Rady Dzielnicy trzynastej, pana Szymona Tobołę, radną Dzielnicy trzynastej, panią Katarzynę Lasotę.
Serdecznie witamy przedstawicieli, przedstawicieli komendanta piątego Komisariatu Policji w Krakowie, nadkomisarza Wojciecha Kastelika, przedstawiciela Zarządu Infrastruktury Miejskiej, panią Bożenę Zwierzyńską, dyrektora trzydziestego piątego Liceum Ogólnokształcącego, panią Martę Bernacikiewicz-Stępień wraz z pocztem sztandarowym, dyrektora siódmego Liceum Ogólnokształcącego, pana Roberta Wilka wraz z pocztem sztandarowym, dyrektora Szkoły Podstawowej numer sto trzydzieści siedem, panią doktor, doktor Annę Hesse-Gawędę, Spółkę dla, za, za, dla zagospodarowania Wspólnoty Gruntowej w Przewozie, pana Jerzego Palisia.
Witamy szczególnych przyjaciół szkoły, prawnuka Zofii Kossak-Szczuckiej, pana Michaela Maxperina, pułkownika Włodzimierza Wowa, brodeckiego prezesa Stowarzyszenia Miłośników Tradycji marszałka Dąbrowskiego wraz z małżonką oraz przybyłych kombatantów.
Serdecznie witamy kapelana Organizacji Kombatanckich i Niepodległościowych, ojca Jerzego Pająka, siostrę sercankę Annę Witalisę.
Witamy przedstawicieli Rady Rodziców, wszystkie dzieci, wszystkich uczniów, wszystkich nauczycieli oraz przedstawicieli mediów, którzy w tym wyjątkowym dniu towarzyszą nam w uroczystościach upamiętniających zasługi naszej wielkiej rodaczki, Zofii Kossak-Szczuckiej.
Zebraliśmy się przed popiersiem Zofii Kossak-Szczuckiej w szczególnym czasie. dziewiątego kwietnia przypada bowiem pięćdziesiąta szósta rocznica śmierci tej niezwykłej osoby. Szkoła Podstawowa numer sto trzydzieści siedem imienia profesora Wiktora Zina w dwa tysiące dwudziestym drugim roku rozpoczęła opiekę nad tym miejscem, które upamiętnia ciocię Zosię, bo tak już ją nazywamy w naszej społeczności.
Zofia Kossak-Szczucka urodziła się ósmego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku na Lubelszczyźnie w rodzinie artystycznej. Jej wujowie i dziadek byli malarzami, dlatego kontynuując rodzinną tradycję studiowała malarstwo w Polsce, a następnie w Szwajcarii.
Po powrocie do kraju założyła rodzinę i zajęła się twórczością literacką. Napisała między innymi Pożogę, Krzyżowców, Bez oręża, Złotą Wolność, które przetłumaczono na kilka języków.
Część swojej bogatej twórczości adresowała dzieciom i młodzieży. Dla dzieci napisała na przykład baśń Kłopoty Kacperka Góreckiego Skrzata. Młodzieży dedykowała utwory Szukajcie przyjaciół i Laska Jakubowa. We wszystkich jej utworach wyraźnie wybrzmiewało przesłanie: zwyciężyć musi dobro, prawda i sprawiedliwość.
Zapraszamy do wysłuchania wiersza w wykonaniu naszych przedszkolaków.
Wielki bohater nigdy nie płacze, gdy w oczach coś mu się szkli, to gniew, nie łzy. Wielki bohater ma serce z kamienia, jeśli nim porusza, to ciebie ma wzruszać. Wielki bohater ocalił miliony, złote serce w kieszeni na drobne rozmieni, ale to jest nic, wielkim bohaterem możesz zostać też ty.
Po wybuchu drugiej wojny światowej pisarka osiadła w Warszawie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku z przyjaciółmi utworzyła Front Odrodzenia Polski i stanęła na jego czele. Front organizował wsparcie duchowe dla więźniów przetrzymywanych w obozach koncentracyjnych oraz w aresztach gestapowskich.
Zofia Kossak-Szczucka w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku opublikowała protest, w którym potępiła mord na narodzie żydowskim dokonany przez Niemców i pisała o miłości bliźniego. W prasie podziemnej wielokrotnie apelowała do Polaków o pomoc Żydom. Jej starania doprowadziły we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku do założenia Tymczasowego Komitetu Pomocy Żydom, przekształconego później w Radę Pomocy Żydom Żegota, jedynej tego typu organizacji w okupowanej Europie. Za szczególne poświęcenie i narażenie własnego życia przyznano jej pośmiertnie tytuł Sprawiedliwy wśród Narodów Świata.
Zapraszamy do wysłuchania piosenki w wykonaniu uczniów z nauczania początkowego.
Pani Zosia, nasza ciocia, madam nazywana, w czasach wojny bólu trwogi dzieciom pomagała. To kochała, wyznawała, dekalogiem żyła. Gdy Żegota powstawała, ona przy tym była. Dobroć, prawda, sprawiedliwość i ojczyzna droga. Te wartości podstawowe to cioci przestroga. To kochała, wyznawała, dekalogiem żyła. Gdy Żegota powstawała, ona przy tym była.
Działająca pod konspiracyjnymi pseudonimami Ciotka, Pani Zofia, Weronika, Zofia Kossak-Szczucka w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku została aresztowana, a następnie przewieziona do obozu Auschwitz-Birkenau. Potem trafiła na Pawiak i mimo okrutnych metod stosowanych podczas przesłuchań nikogo nie wydała. Dzięki działaniom władz Polski Podziemnej uwolniono ją i w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku za-, zaangażowała się w Powstanie Warszawskie jako redaktorka publikująca w prasie podziemnej.
Proszę teraz o występ wszystkich uczniów.
Po wojnie ciocia Zosia wyjechała z misją Polskiego Czerwonego Krzyża do Londynu. W Anglii została na kilkanaście lat ze względu na pojawienie się nieprawdziwych informacji o współpracy z władzami komunistycznymi. Kontynuowała także twórczość literacką.
W tym czasie w Polsce wszystkie książki Zofii Kossak-Szczuckiej wycofano ze sprzedaży i bibliotek. Odebrano jej polskie obywatelstwo. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku pisarka powróciła do ojczyzny i osiadła w dawnym majątku rodziców w Górkach Wielkich.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku odmówiła przyjęcia Nagrody Państwowej pierwszego stopnia, tłumacząc: Nie mogę przyjąć nagrody od władz państwowych, wprawdzie własnych i prawowitych, lecz odnoszących się wrogo do spraw dla mnie świętych.
Zofia Kossak-Szczucka zmarła dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku.
Mijają lata, a wartości, którymi żyła Zofia Kossak-Szczucka, pozostają niezmienne. Bóg, ojczyzna, miłość bliźniego.
Zapraszamy do wysłuchania piosenki w wykonaniu przedszkolaków.
Zofia Zosia dla najmłodszych żyła w polskim kraju, ojczyźnie walczącym. Córka poetki, córka malarza, poszła w świat rodziców, tak się zdarza. Uczyła w szkole najmłodsze dzieci, pamięć oby nie uleci. Na papier przelewała poezję, tam pisała dzieciom, pomagała, wielkie serce miała. Na papier przelewała poezję, tam pisała dzieciom, pomagała, wielkie serce miała. Twórczość Kossak-Szczuckiej jest bardzo bogata, wiele pięknych książek pisała przez lata. Wspomnienia wojenne i historyczne dzieje tego nauczyły dzieła literackie oraz literackie. Ciocia Zosia nie zaginie. Na papier przelewała poezję, tam pisała dzieciom, pomagała, wielkie serce miała. Na papier przelewała poezję, tam pisała dzieciom, pomagała, wielkie serce miała.
Proszę teraz naszych gości o zabranie głosu.
Bardzo proszę o zabranie głosu przedstawiciela prezydenta miasta Krakowa, panią dyrektor Annę Domańską.
Ja pozwolę sobie odwrócić się do Was przodem, bo i tak do kogoś będę stała tyłem, nie da się inaczej. Szanowni Państwo, Pani Dyrektor, Szanowna Młodzieży, wszyscy szanowni goście zaproszeni na dzisiejszą uroczystość. Ja rzeczywiście jestem dzisiaj tutaj w imieniu pana prezydenta profesora Jacka Majchrowskiego, w imieniu pani prezydent Anny Korpeli-Jasińskiej, a na koniec w imieniu własnym, także stoję w pojedynkę, ale jakby trzy osoby tutaj stały ze strony miasta. Już tyle rzeczy tutaj dzisiaj padło i informacji na temat Zofii Kossak-Szczuckiej, że nie będę przytaczać faktów z jej życia. Myślę sobie tak, że lepszego miejsca Na ten pomnik w Krakowie chyba nie ma. Jest to szczególne miejsce tutaj, Park Jordana. Lepszej pogody pani Zofia sobie nie mogła też wymarzyć na tą uroczystość dzisiejszą. Jest przepięknie. Niedługo będziemy świętować rocznicę jej śmierci, jak już było powiedziane. Ja myśląc o pani Zofii, um, szanowni państwo, myślę o niej najpierw w kategoriach człowieka z całym sercem otwartego na drugą osobę. Dzisiaj ktoś powiedziałby, że była empatyczna, ale taka empatyczna w sposób aktywny. Całym swoim życiem oddana tak naprawdę osobom, które doświadczały jakiejś niedoli. I myślę sobie, że to jest takie bardzo ważne przesłanie jej słowa, kto nie potępia, ten przyzwala. I trzeba byłoby dzisiaj pomyśleć o tym, że nie trzeba konfliktu zbrojnego, wojny, Holokaustu, ani żadnych wielkich rzeczy, tylko tak naprawdę zastosowania tych słów na co dzień, bo tak często wokół nas są ludzie, pojedyncze osoby, które doświadczają jakiejś niesprawiedliwości, albo przemocy, albo biedy. I sama postawa przyglądania się ze smutkiem i żałowania tej osoby to jest po prostu za mało. Warto jest aktywnie takim osobom pomagać i tak jak mówię, nie trzeba czekać i myślę, że pani Zosi też o to chodziło, żeby nie, nie czekać na wielkie wydarzenia. A druga rzecz, którą myślę dzisiaj tutaj stojąc, to jest to, jak warto być w życiu w zgodzie z samym sobą. Jeśli macie jakieś wewnętrzne przekonania, jeżeli jesteście o czymś przekonani na sto procent, to zgodnie z własnym przekonaniem działajcie, nawet gdyby świat szeroko rozumiany był przeciwko wam. Życzę tego przede wszystkim młodzieży, bo młodzież jeszcze jest w tym wieku, że kształtuje własne postawy. Bardzo trudno zmienić postawy osób dorosłych, ale bardzo bym chciała, żeby te przesłania, bardzo ważne, tak naprawdę sprowadzić do takiego życia codziennego. Dziękuję.
Proszę teraz o zabranie głosu dyrektora Szkoły Podstawowej numer sto trzydzieści siedem w Krakowie, panią doktor Annę Hesse-Gawędę.
Szanowni Państwo, drogie dzieci i droga młodzieży. Jest mi niezmiernie miło, że po raz kolejny możemy spotkać się przy popiersiu wyjątkowej kobiety Zofii Kossak-Szczuckiej, która swoim postępowaniem udowodniła, że dobro zawsze zwycięża.
Zofia Kossak-Szczucka na stałe zagościła w murach naszej szkoły. Staliśmy się ambasadorami przywracającymi pamięć o życiu i twórczości naszej rodaczki, organizując rokrocznie ogólnopolski konkurs literacko-plastyczny. Jako społeczność Szkoły Podstawowej numer sto trzydzieści siedem imienia profesora Wiktora Zina w Krakowie każdego dnia dzielnie naśladujemy postawę naszej cioci Zosi, dla której Bóg, honor i ojczyzna były wartościami najważniejszymi.
Serdecznie dziękujemy Państwu za mądre i pouczające słowa. Teraz nastąpi złożenie kwiatów przed popiersiem Zofii Kossak-Szczuckiej.
Kompania! Bocz!
Zapraszamy zastępcę dyrektora oddziału Instytutu Pamięci Narodowej w Krakowie, panią Cecylię Radoń.
Na prawo! Bocz!
Przedstawiciela prezydenta miasta Krakowa, panią dyrektor Annę Domańską. Prezesa Towarzystwa Parku imienia doktora Hen- Henryka Jordana w Krakowie, pana Kazimierza Cholewę i siostrę sercankę An- Hannę Witalisa. Przewodniczącego Rady Dzielnicy trzynastej, pana Szymona Tobołę.
Zapraszamy przedstawicieli komendanta piątego Komisariatu Policji w Krakowie, nadkomisarza Wojciecha Kastelika, dyrektora dwudziestego piątego Liceum Ogólnokształcącego, panią Martę Bernadzikiewicz-Stępień.
Dyrektora siódmego Liceum Ogólnokształcącego, pana Roberta Wilka. Dyrektora Szkoły Podstawowej numer sto trzydzieści siedem, panią doktor Annę Hesse-Gawędę wraz z uczniami. Prawnuka Zofii Kossak-Szczuckiej, pana Michaela Maxperina. Przybyłych kombatantów.
W imieniu całej społeczności Szkoły Podstawowej numer sto trzydzieści siedem imienia profesora Wiktora Zina serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszej uroczystości.
Baczność! Kompania! Bocz!
Szczególne podziękowania kieruję do wszystkich gości. Na koniec pragnę nadmienić, że autorkami utworów wykorzystanych w dzisiejszej uroczystości są panie nauczycielki naszego przedszkola i szkoły. Baczność! Poczty sztandarowe sztandary szkół wyprowadzić.
Rozkaz! Kompania! Baczność! Na ramię! Broń! Prawo! Zwrot! Za mną! Marsz!